No siema, dzisiaj gramy serwery. Mam nadzieję, że nie słyszycie mnie tak jak ostatnim razem. Nie wiem. Gram do Bridge'a na solo, bo no, nie umiem grać, więc będzie śmiesznie. Muszę mówić głośniej, aczkolwiek nie mogę zbytnio. Znaczy mogę, ale nie zalecam. To jest ta mapa, na której będziemy grać, no żartuję. To jest jakiś, nie wiem w ogóle, co to jest. Co w ogóle z tą mapą związane to miejsce? Nie wiem, ja zawsze gram na osiem Snowballs. Akurat miałem lip zrobiony. Bo mój brat tu był. Dobra. Czekamy. Typa. Źle. Psiu. Psiu. Fuck! Przeskoczył mnie! Co za debil. Przeskoczył. Szybko. Też ma. Psiu. Nie, jestem taki słaby. Fuck. Shit, czemu mnie tak nie słychać? Ja mam mikrofon chyba, to mam powód. Spadł! Spadł! Spadli. I się spadł. No spadli w sumie, bo my obaj, ale dobra.
Jest! Po raz pierwszy. To trzeba być tryhardowcem, żeby to wygrać. Fuck. Shit. Spadłem. Nawet H P nie straciłem. Jest! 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 Mam nadzieję, że mi się to uda. Fuck. A jeśli nie udać. Z wielu powodów. Takich jak na przykład... Nie! Nie! Jeden punkt! Gdyby nie tylko to... Co to za więzienny? Aha, bo on gra w Prisona, no to jest jakimś N P C-tem, nikt nie gra w Prisona w tych czasach. Nawet nie wiem, o co w sumie w tym chodzi, ale jest gówniane. Jakby, co tam zbierasz itemy? Kopiesz? Znaczy nie, no, tam nie zbierasz itemów. Ty kopiesz? W sumie zbierasz itemy, kopiesz? Zdobywasz? Y, upgrade'ujesz maszynę do kopania chyba? I kopiesz. No i tak do końca życia, więc niezbyt ma to sens. Wyjaśniłem was. I, i, i. Ale w sensie w sumie nie wiem, bo nawet w to nie gram, bo to jest żałosne, ale... W sensie w sumie zagrałem, ale to tylko tak na sekundę, bo uświadomiłem sobie, jakie to jest gówniane. Ciasek! Siema. Czemu ma buzię Lego? Akustik. Akustyk jakiś. Nie wiem, czy to się nagrywa, ale mam to w dupie.
Kurwa! Fuck! Myślałem, że on, że on go y, zepchnął, a on jest jakiś akustyczny. To już potwierdza. Akustik. Psz, akustyku, kurwa! Ja I love słuchać tego słowa używać. To niezłego, to niezłego natrapa się nabrał. To niezłego. Kurwo! Przepraszam. Jest! Kurwa, czemu on jest jakiś akustyczny? Przecież on ciągle tym niszczy te przejście i ja go po prostu w ryj niszczę. Aha, no to niezły pomysł. Nara? Nie! Stary. I co on odpierdala? Nawet, ja nawet się, kurwa, tu nie dostanę już. Wertels? Niszcz to. Spadli. Obaj. Do dupy. Typ się wywala o gówno. Pff. Dobra, dosłownie. Się w sumie nie dosłownie, ale dobra. Siema. Akustyk. To jest jego lekcja trwała. Już jest obsrana.
Czemu? Czemu on w ogóle nie wchodzi tam? On jest jakiś... Dobra, kurwa, już nie będę tego używał, bo już przesadzam. Sirius. Cyrkus. Cyrkiel! Ogarnij dupsko! On się tu nie dostanie. Fuck. No i dwa na dwa. Obudowana cała baza, or. Jeden mądry, ale ciągle buduje tylko. Kurwa! Co jest z nim? Odpalił się! Ale się odpalił, ale ten oto tu pan widać, że jest akustyk, czyli ma autyzm, jeśli dobrze pamiętam znaczenie tego słowa. Tak wyglądała ta mapa. Czy on latał? Czy on się odbił od powietrza? Halo, hive. Gdzie twój anti-cheat? Czy twoje... Chyba, że to był kurwa lag, ale zgaduję, że to jest lag. Bo jakby to nie był lag, to raczej by on tego nie zrobił. To jest ten Jack, to ty buduj, kurwa. To jesteś chyba ten, co budował wcześniej, ale zmienił skina. To mi się w nie, nie pamiętam, jak on kurwa wyglądał, jebać. Essa. Co jest? Stary robił jakiegoś God Bridge'a, a ja ledwo... W sensie umiem slow bridge'a, ale czasami mi się nie udaje, a typ jakiś, nie wiem, God Bridge. Nie wiem. Ale w sumie na Xboxie to może tylko slow bridge'em. Chyba że jeszcze tym, nie wiem, hacker coś tam, że to jest tak, tak, pyk, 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 speed bridge, y, y, y. Ale tak, y, nie wiem, nie ma tu żadnych dodatkowych serwerów, na których bym mógł to ćwiczyć. Prawdopodobnie stworzę własny może serwer. A na razie moje actual wyświetlenia to jest dziesięć ile, ileś, więc... Mój jest ten kawałek. Ej, co jest? Co jest z nim?
Kurwa. Co jest z nimi? Nie tak. Czemu on kurwa lata? Ale mam rage'a, ale dobra, możemy, nie wiem, stworzyć własny serwer na kolejnym odcinku. Pokażę wam, jak on będzie wyglądał. Nikt nie będzie w to grał. Ja pierdolę. Akustyk. Jebany, spierdalać. Przepraszam bardzo. Przepraszam bardzo, już nie będę. Będę, ale dobra, z umiarem spróbuję. Nagrywa się, nagrywa się. Skywarsy, Just Build, po prostu buduj, hide and nie. Może Dedra, ale średnio mam parkour. Ja średnio w ogóle całą umiem. Nie wiem, możemy już na tym robić yy, serwer, chociaż nie wiem, czy umiem w ogóle robić serwery. Nie wiem, jak się je robi. Może zobaczę jakiś poradnik. Nie wiem, tu się nie robi? Nie. Stwórz własny serwer i odbierz pomoc zestawy. Aha, no to jednak nie. Blockpad? Po co to komu? City Main. Kto to w ogóle pobiera? Sraczki. Nie zrobię z tego serwera, ale no. Bo nie umiem, ale może się nauczę gdzieś, nie wiem, na YouTubie. A teraz yy, widzimy się w kolejnym odcinku.